Jak byś powiedział po angielsku, używając słowa, że się po prostu ktoś głupio zachowuje?
Stupid.
Niektórzy mówili, że gramatyka w języku angielskim nie ma znaczenia. To patrz teraz. Większość ludzi, z którymi się spotkałem, mówi po prostu tak. You are stupid.
You are stupid.
To znaczy, że powiedziałeś, że ktoś jest po prostu głupi. Właśnie kogoś nawyzywałeś. Obraziłeś kogoś poziom inteligencji. Użyłeś czasownika statycznego. A, i zapomniałbym. Zostaw dużo lajeczków i serduszków, bo lubię. A miałeś powiedzieć, że ktoś się po prostu głupio zachowuje. Czyli tak. You are being stupid.
I'm being stupid. Uh,
Hey, Jerry, you in here being stupid?
I to właśnie znaczy, że ktoś się po prostu wygłupia, głupkowato zachowuje. Ale w tym wypadku ja nikogo nie obrażam. Ja komentuję po prostu zachowanie w danej chwili. I to jest tak zwany czasownik dynamiczny. I co, dalej sądzisz, że gramatyka nie ma znaczenia? Zobacz, jak będąc nieświadomym i nie umiąc gramatyki, możesz kogoś łatwo nawyzywać, kogoś łatwo naobrażać. A jeśli chcesz ogarnąć taką gramatykę jak te czasowniki statyczne i dynamiczne i nie tylko, to wpadaj tutaj do mnie na stronę. Znajdziesz tam e-booka z kompletną gramatyką. A w środku właśnie takie tabelki i wszystko podane na tacy. Już prościej się nie da. Lub wejdź w link przypięty do opisu mojego profilu. Uczmy się porządnie, a nie na odwal. Take care, baby!